Policjanci z kościerskiej komendy zatrzymali trzech młodych mężczyzn podejrzanych o brutalne porwanie i pobicie 22-latka. Do zdarzenia doszło w nocy z 31 maja na 1 czerwca. O szczegółach mówi rzecznik prasowy kościerskiej policji.
12 czerwca kościerscy policjanci otrzymali zgłoszenie, że w nocy z 31 maja na 1 czerwca młody mężczyzna został uprowadzony, pobity przez trzech nieznanych sprawców. Funkcjonariusze natychmiast zajęli się tą sprawą i podczas działań ustalili, kto jest sprawcą tego zdarzenia. Kryminalni z Kościerzyny szybko ustalili tożsamość napastników. Ustalili, że tego samego dnia zatrzymali trzech mężczyzn w wieku 20, 22, 23 lata, mieszkańców powiatu kościerskiego i chojnickiego. Z ustaleń śledczych wynika, że sprawcy zmusili 22-latka, by wsiadł z nimi do samochodu, po czym wywieźli go do kompleksu leśnego, gdzie został pobity. Sprawcy zażądali od niego natychmiastowej spłaty rzekomego długu. Zatrzymani trafili do policyjnego aresztu. Po uzgodnieniu, po zgromadzeniu materiału dowodowego sprawcy usłyszeli zarzut pobicia oraz pozbawienia wolności. Decyzją prokuratora wobec podejrzanych zastosowano środek zapobiegawczy w postaci dozoru policyjnego, poręczenia majątkowego oraz zakazu kontaktowania się i zbliżania się do pokrzywdzonego. Za tego typu przestępstwo grozi kara do 8 lat pozbawienia wolności.